Materiał w PowerPoincie na temat lodowiska. I zadam takie krótkie pytanie do pana burmistrza. Panie burmistrzu, czy do tej prezentacji, którą pan nam przedstawił bardzo sugestywnie i bardzo ekspresyjnie i momentami emocjonalnie, chciałby pan coś jeszcze dodać? Dziękuję bardzo.
Po kolei. Dworzec PKP jest własnością we władaniu PKP. Nie doszliśmy do porozumienia. Dworzec został przekazany właścicielowi, czyli PKP. Poprosiliśmy, żeby nam przedstawiono ofertę na zasady korzystania z holu. Chodzi o to, żeśmy mogli ten hol wykorzystywać na potrzeby czy to galerii wystawienniczych, czy też, mówiąc krótko, w pewnym sensie quasi schronisko dla bezdomnych w okresie zimy. Czekamy na odpowiedź z PKP. Czyli na dzień dzisiejszy w sprawie dworca nie mamy stosunków własnościowych. Pewnie nie za długim czasie zaczniemy się rozliczać z PKP z poniesionych przez miasto nakładów. To jest to. Jeśli chodzi natomiast o zalecenia sanepidu dotyczące ekomariny, ja byłem w czasie obchodu wspólnie z sanepidem. Odbyło się to chyba w okresie od ostatniej sesji, stąd podziwiam kolegę radnego, że o zaleceniach sanepidu już wiedział w grudniu. Te zalecenia dzisiaj albo wczoraj, już nie pamiętam, z wykonawcą ustaliliśmy warunki usunięcia tych zaleceń. Zalecenia są dość prozaiczne i zaskakujące. Otóż okazało się, że się zmieniły przepisy sanepidu w okresie od sporządzenia dokumentacji do dnia dzisiejszego i gdy te toalety zyskały aprobatę sanepidu na etapie projektowania, dzisiaj już nie mogą być przyjęte, bo się zmieniły przepisy. Nie są to duże poprawki i myślę, że w ciągu tygodnia do 2 tygodni zostaną te zalecenia zrealizowane. Ulica Wrzosowa, tu poproszę panią naczelnik, jakbym się mylił, ale te roboty dodatkowe to zdaje się jest kwota około 100 tysięcy złotych, prawda? Tak. I macie państwo w informacji pani burmistrz przedstawioną i również dzisiaj, że wartość budowy ulicy Wrzosowej jest to 300 tysięcy, czyli 100 tysięcy jest to około 30%. Skąd te roboty dodatkowe rzeczywiście w dużym procentowym zakresie się wzięły, to też już o tym mówiliśmy, wynikają one z konieczności wymiany gruntu. W dokumentacji technicznej była opisana wymiana gruntu na określonym obszarze ulicy. W trakcie realizacji zadania wykonawca zwrócił się do inspektora nadzoru, inspektor nadzoru do nas z wnioskiem o poszerzenie tej wymiany, gdyż okazuje się, że grunt jest nienośny w dużo większym zakresie niż jest to w dokumentacji technicznej. Można w związku z tym domniemywać, że dokumentacja techniczna jest sporządzona niezbyt starannie. Być może tak jest, ale z drugiej strony elementem dokumentacji technicznej było badanie gruntu i projektant zlecił to wykonanie badania gruntu na pewno zgodnie ze sztuką, zgodnie, tylko że na budowie często jest tak, że okazuje się, iż sytuacja wygląda zupełnie inaczej. Sprawa się musiała przeciągnąć, jako że my musieliśmy mieć po pierwsze potwierdzenie tego stanu gruntu, po drugie zmienioną dokumentację techniczną, pozwolenia na budowę, ustalenia wartości zadania i tak dalej, i tak dalej. Stąd to tyle czasu musiało niestety zająć. Łyżwy są na lodowisku dezynfekowane w miarę potrzeb i zgodnie z zasadami obowiązującymi, przepisami obowiązującymi w tym zakresie.
W miarę potrzeb. Dobrze.
No tak, bo jeżeli są łyżwy nieużywane, to w zasadzie ich się nie dezynfekuje.
A są tak? No dobra.
Jeszcze coś?
A tu jeszcze ostatnie pytanie.
Nie, nic nie ma do dodania.
Pan radny Czajkin, proszę.
Ja mam cztery pytania, które mi przekazali mieszkańcy miasta. Trzy dotyczą lodowiska, jedno projektu e-Inclusion. I mam takie pytanie. Pierwsze pytanie. Co miasto zamierza zrobić z sytuacją nagminnie ginących kluczyków od szafek na lodowisku, bo takie sygnały dochodzą. Niektórzy mieszkańcy korzystają z tych szafek jak z własnej własności. Jak z czegoś, co do nich należy, przychodzą sobie, otwierają, kluczyk zabierają i tutaj jest pewne niebezpieczeństwo, że będą ginąć rzeczy w tych szafkach. No także z łyżwami jest podobnie, także to nawiązanie do tego, co tutaj radny Piórkowski też o tym wspominał. Teraz tak, kolejne pytanie. Co miasto zamierza zrobić z usterkami, które w trakcie teraz wynikają użytkowania lodowiska? Kto je naprawi i kto za to zapłaci ewentualnie? Trzecie pytanie. Kto poniesie odpowiedzialność za źle skonstruowaną widownię i czy będzie to poprawione, ponieważ mieszkańcy zwracają uwagę, że naprawdę jak się siedzi na tej widowni, to nic nie widać. Także to no tak. No ale to akurat mówię, takie pytania są i to chciałbym się dowiedzieć. Kolejna rzecz dotyczy projektu e-Inclusion. Otrzymałem takie pytanie, co się stanie, jeżeli, bo są dosyć konkretne wymagania, aby brać udział. Co się stanie, jeżeli miasto nie uzbiera pełnej ilości chętnych spełniających warunki do zrealizowania projektu Inclusion? Czy on będzie realizowany w części, czy on musi być w całości zrealizowany? I to są moje wszystkie pytania. Dziękuję.
W sprawie lodowiska uzupełnię odpowiedź, proszę, ale tam w zasadzie się zgłasza pan dyrektor Mosiru, więc poproszę o te sprawy techniczne pana dyrektora. Ja tylko powiem, zanim pan dyrektor zabierze głos, że usterki, jeśli one są z winy wykonawcy, to oczywiście będzie usuwał wykonawca lub na koszt wykonawcy będą one usuwane. Jeśli chodzi o widownię, ona jest wykonana zgodnie z dokumentacją techniczną. Pozostałe sprawy poproszę pana dyrektora.
Oczywiście, jeżeli chodzi o zaginione łyżwy, to na tę chwilę mamy wszystkie pary łyżew. Zdarzają się takie sytuacje, że mama się zapomni, pójdzie z tymi łyżwami do domu, ale na drugi dzień zwróci. To jest taki plus naszych mieszkańców, że wszyscy o to dbamy i wszyscy z tego korzystamy. Jeżeli chodzi o kluczyki do szafek, jeżeli gdzieś widzimy, my się staramy to też wyłapać. My apelujemy do młodych ludzi, żeby nie zabierali tych kluczyków, bo zasada jest prosta. Młody człowiek wykupuje karnet, ma kluczyk, nie ma żadnej kolejki, nigdzie nie stoi, idzie do domu, zjada obiad, przychodzi znowu drugi raz, wchodzi na lodowisko. Na tę chwilę, tam gdzie widzimy, że jest na przykład po godzinie 22 jest szafka zamknięta, my ją otwieramy i no niestety no, ponosimy jakieś tam koszty, wymieniamy zamek. Wymieniamy zamek, dajemy nowe kluczyki, po to, żeby właśnie uniknąć przypadków ewentualnych kradzieży, chociaż niewątpliwie, jak życie pokazuje, jak było wcześniej i na basenie, i na innych obiektach sportowych, takie zdarzenia mogą mieć miejsce. I no, na tę chwilę się nie ostrzeżemy, a myślę, że nawet jak będziemy mieli elektroniczny system wejść, to też będzie kłopot. A jak Państwo wiecie, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w momencie otrzymania w zarząd lodowiska i otworzenia tego lodowiska dosłownie 2-3 dni później poprosił jedną z firm, która by mogła opracować taki nam kosztorys elektronicznego systemu wejść na lodowisko. Dziękuję.
I ostatni.
Co do pytania odnośnie braku zgłoszeń, no ja mam nadzieję, że takie zdarzenie nie będzie miało miejsca. Ja nie pamiętam dokładnie treści umowy z ministerstwem i jak umowa reguluje taką sytuację, jaką pan radny przedstawia. Może poproszę panią Małgosię Kulas.
Projekt zakłada udział 200 gospodarstw domowych i taka liczba musi być zachowana.
Czyli nie może być mniej.
Nie może być mniej i projekt tak naprawdę działa wtedy, kiedy jest 200 wyłonionych gospodarstw. Natomiast my nabór prowadzimy do 28 lutego i przewidujemy dwa przypadki. Jeśli będzie za mało tych zgłoszeń, przedłużymy termin naboru. Natomiast jeśli zgłoszeń będzie bardzo dużo, o wiele więcej niż zakładamy, wszystkie one będą spełniały kryteria i zostaną podobnie ocenione przez komisję, to również przewidujemy możliwość wylosowania tych 200 ostatecznych beneficjentów.
Lista rezerwowa. I rezerwowa.
O terminie i miejscu, tak, o terminie i miejscu powiadomimy. Będzie również sporządzona lista rezerwowa, ponieważ przez czas trwania projektu mogą się pojawić różne przypadki, wypadki i sytuacje.
Ktoś wyjedzie.
I wówczas zamiast osoby, która wypadnie z projektu z jakiegoś powodu, będzie
Wchodził następny.
Nie.
wchodziła następna osoba z listy rezerwowej także.
Ktoś pójdzie do pracy i przestanie spełniać wymogi, tak?
To takie umowy.
Ukraina.
Proszę?
Pan radny Kuczyński.
A.
Chciałem niestety wrócić do sprawy molo, o której mówiliśmy już 2 miesiące temu. Jest zima, nic tam się nie dzieje, ale czas leci. I prawdopodobnie problem odsłoni się tak jak śnieg stopnieje i pokażą się znowu nam te gwiazdobloki nieszczęsne.
Co?
W międzyczasie, drążąc temat, zdołałem zgromadzić materiały, które prawdopodobnie pozwolą zakwestionować zasadność, celowość i zamiany materiałów i stosowania tych gwiazdobloków. Czyli wyjdzie z tego prawdopodobnie błąd w sztuce inżynierskiej i miasto będzie miało możliwość, szansę wejścia w spór i zrobienia z tym cokolwiek. Do tego potrzebne są ekspertyzy. 2 miesiące temu pan wiceburmistrz mówił o ekspertyzie, która została zlecona emerytowanemu profesorowi. Owszem, bardzo fajnie i to będzie jakaś ekspertyza, ale wartość prawną i dowodową ma ekspertyza zrobiona przez firmę, która ma uprawnienia rzeczoznawcy budownictwa wodnego. Ja sugerowałem i wskazałem nawet adresy firmy, która może to zrobić. Co zrobiliśmy i czym dysponujemy na dzisiaj?
Niczym.
Szanowni Państwo, nie jest tak do końca, że już ta ekspertyza jest zlecona. Jesteśmy w trakcie dyskusji z panem profesorem. Troszkę się przedłuża ta dyskusja z tego względu, że pan profesor poprosił o dane, które musi dostarczyć projektant. Ten projektant miał dostarczyć dane do pana profesora, ale w ostatnich 2 tygodniach ten projektant rozchorował się i dzisiaj otrzymałem maila, czy bodajże z datą wczorajszą, że być może w tym tygodniu lub na początku przyszłego tygodnia dostarczy te dane do tego pana profesora. Jeśli chodzi o wartość opinii pana profesora, myślę, że ona jest duża, jeśli nie bardzo duża, jako że on jest biegłym sądowym i jego ekspertyzy są często wykorzystywane w postępowaniach sądowych. Jako ciekawostkę, byłem na rozmowie u pana profesora w Gdańsku razem z panią naczelnik Różą Cynowską, żeby sobie przybliżyć sprawę nawzajem, żebyśmy mieli pojęcie, o czym rozmawiamy. Jako ciekawostkę powiem państwu, że pan profesor powiedział, że występuje w tej chwili, być może ta sprawa się skończyła, jako że byliśmy tam 2 tygodnie temu, występuje jako biegły w sprawie sądowej między samorządem bodajże Świnoujścia, a jakimś wykonawcą, gdzie sytuacja jest dokładnie odwrotna, gdzie ten wykonawca zamienił gwiazdobloki, które były w dokumentacji, na kamienie narzutowe i samorząd domaga się przywrócenia tych gwiazdobloków. To tylko jako ciekawostka. Natomiast jeśli chodzi o firmę i ofertę, o której wspomina pan radny, zastanawiamy się nad tym, czy nie zlecić dwóch niezależnych ekspertyz, ale jesteśmy w pewnej rozterce duchowej, jako że ta firma, o której wspomina pan radny, oczekuje wynagrodzenia 10 tysięcy złotych. Wydaje nam się to całkiem okazałą kwotą, na którą trzeba się zastanowić, zanim się wyda.